Jest takie przysłowie, to kropla drąży skałę, tak? Potrzebuje, potrzebujemy jednej kropli, jednego impulsu, żeby coś zadziałało na nas, do tego, żeby coś zrobić z tą rzeczywistością. Bo niestety bierność dobrych ludzi jest jedyną rzeczą, która y, uniemożliwia y, temu światu to, żeby się rozwijał, tak? I ja zrobiłam to, coś z tym, co miałam, z tą niewielką wiedzą i umiejętnościami. Wysłałam kilka maili, zgłosiło się do mnie kilka ludzi i trwało to trochę, trwało to dobrych pół roku, gdzie bardzo stopniowo z minimalnym funduszem po prostu zaopatrzałam tą wioskę w, w materiały i budowaliśmy to wspólnie. I też niesamowite było widzieć to, bo niestety to jest coś, z czym zmaga się Afryka, że tam słowo odpowiedzialność ma troszkę inne znaczenie, tak? Tam ludzie, ponieważ ich domy nie wyglądają pięknie, ich rodziny często są rozbite, oni nie znają znaczenia słowa odpowiedzialność, bo oni nie są nawet odpowiedzialni za swoje własne dzieci. Więc widzieć to, widzieć jakby siłę i taki wysiłek i radość, jaką ci ludzie mieli z faktu tego, że mogą zrobić coś dla wspólnego dobra, było dla mnie bardzo ważnym faktem i miałam świadomość, że jakby jeśli faktycznie to miejsce powstanie i uda się coś z tym zrobić, to nie będzie tylko mój sukces, ale przede wszystkim będzie to sukcesem tych ludzi. I była pewna sytuacja, którą chciałabym się też z wami podzielić, kiedy, która była moim osobistym małym cudem, kiedy doszliśmy do pewnego momentu, generalnie nie było żadnych większych problemów czy stresów z tą budową. Szła ona w miarę sprawnie do pewnego momentu, kiedy po prostu skończyły mi się środki finansowe i już nie bardzo miałam pomysł, skąd by można było ich zaczerpnąć. A staliśmy przed takim momentem, gdzie trzeba było zadaszyć ten budynek, a był to dosyć spory koszt, jak na moje możliwości około siedmiu tysięcy i sobie tak mówiłam, myślałam o tym, skąd by wziąć taką kasę. Niby nieduża, ale z drugiej strony, jeśli jej się nie ma w portfelu albo na koncie, to jednak jest to pewna kwota. I też świadomość pędzącego czasu, tak? Wiedziałam, że jest on dosyć ograniczony. I sobie tak myślałam, co by tutaj zrobić, tak? Ponieważ wierzę w to, że jakby Bóg ma przeznaczenie i plan dla każdego człowieka i On też, ja głęboko w to wierzę i wierzyłam, że nie wysłał mnie do tej Ghany bez potrzeby, jeśli już powstała taka inicjatywa i też wierzę, że była jakoś tam to Boża opatrzność i, i, i Jego inspiracja, to mówię, Boże drogi, ale skąd ja teraz wezmę taką kasę, tak?
I wyobraźcie sobie taką sytuację. Nie minęło dłużej niż dwadzieścia cztery godziny, dostaję maila od pewnego człowieka, który dowiedział się o mnie, przeczytał o mnie gdzieś w internecie, polecili go też, polecili mnie jemu moi znajomi. I zwykły człowiek, czytający po prostu o tej sytuacji, nie wiedzący, z czym ja jakby się zmagam w tym momencie, powiedział, że chciałby sprzedać swój samochód, który sprzedawał już od jakiegoś czasu i za bardzo mu to nie szło, ale jak usłyszał o tym pomyśle, to stwierdził, że zaryzykuje i wystawi ogłoszenie jeszcze raz. I stwierdził też, że jeśli uda mu się to zrobić, to on całą tą kwotę przeznaczy na budowę naszego przedszkola. I nie wiem, czy Państwo wierzą w cuda, nie wiem, czy wierzycie w Boga, ja w Niego wierzę i nie jest to wyimaginowana his- historia. W ciągu czterdziestu ośmiu godzin ten człowiek sprzedał ten samochód. W ciągu tygodnia y, suma ośmiu tysięcy znalazła się na moim koncie i byłam w stanie y, skończyć zadaszenie i wytynkowanie tego budynku. Później pojawiła się jeszcze jedna sytuacja, gdzie do tej pory zazwyczaj wspierały mnie osoby z zewnątrz, z Europy, głównie z Polski. Mało było zainteresowania, że tak powiem, lokalnej jakby ludzi stamtąd. Ale miałam tam przyjaciela, który, który stwierdził, że to wszystko, co się tam dzieje, tak bardzo go porusza. On był Gańczykiem, jest Gańczykiem. Stwierdził, że on chce też zasponsorować coś dla tego miejsca i, i, i pieniądze, które mi dał, pozwoliły nam wykończyć finalnie całe to miejsce. I to pozwala mi wierzyć, że, że pojedyncze akty działania, empatii, współczucia czy zaangażowania, chęci zmiany pewnej rzeczywistości, one mogą zmienić bardzo realną, czasem ciężką, czasem mniej ciężką sytuację pewnych ludzi. I ja nie chcę Państwa dzisiaj zachęcić do tego, żebyście oczyszczali swoje konta czy wyjeżdżali do Afryki, tylko być może, żebyście czasem rozejrzeli się wokół i pomyśleli, co możemy zrobić dla drugiego człowieka, tak?